Witam, tutaj Polski Kaktus, a to jest przedpremierowy odcinek Minecraft. Przedpremierowy, dlaczego? Ponieważ jeszcze nie będę... Oj. Nie będę jeszcze... Nie mam jeszcze oryginalnej wersji. Yy, więc to jest takie przedpremierowe, a wiem, że na to czekaliście. Odcinek będzie krótki. Pogramy na moim świecie, który zacząłem wczoraj. Hmm, dosłownie wczoraj i grałem około sześciu godzin. I co mi się udało zdobyć? Pierwsza rzecz to... To, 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 to. Czekajcie chwilę. Pierwsza rzecz to jest właśnie taki mały budyneczek, w którym zrobiłem sobie farmę tego czegoś. Yy, tutaj mam kilka surowców. <laughs> Yy, <clears throat> ściągnąłem sobie X-raya, ale na nim nic nie wydobyłem. Miałem wydobywać na nim diamenty, ale się okazało po krótkiej chwili, że znalazłem duże złoże. No cztery były, bo tyle może być, ale zaraz obok niego było kolejne złoże. Tak, mam ciasteczka. Mam. Tak, dla... miałem trzydziesty level, mam drugi. A dlaczego? Bo sobie ulepszyłem rzecz. Na przykład, yy, nie wiem co to jest, Projectile Protection dwa, Blast Protection dwa, Iron Leggings Pro Protection jeden, no i zwykłe buty. Tutaj mam Diamond Pickaxe, no to każdy wie co to jest, to jest Efficient, nie będę tego czytał. Yy, coś tam jeden, no i Sword Sharp, Sharpness, czy coś tam, też jeden. Tak, a gdzie się osiedliłem? Oj, Minecraft. Osiedliłem się w norce pod ziemią. <clears throat> Dziwne. Yy, osiedliłem się właśnie w norce pod ziemią. Tu mam taki mój mini budyneczek, tutaj krówka. <clears throat> I moje tajne pomieszczenie, bardzo tajne. Po prostu takie niezauważalne, ale mniejsza z tym. <clears throat> No tutaj mam do zaklinania, o właśnie. Zaklnąłbym se buty. Jak mogę.
Glass protection. <clears throat> Dobra. Yy, tak, na razie nie będę robił do tej, tego pomieszczenia drabinki, bo nie chcę. Tak, yy, wow. Co bym chciał zrobić? Właściwie to za bardzo nic. Chyba po prostu pobudujemy magazyn. I sorry, że, <clears throat> że tak cicho mówię, ale coś mnie w gardle drapie. Ale dziwnie to powiedziałem i śmiesznie. Dobra. Idziemy kontynuować nasz magazyn. To mi będzie potrzebne. Dobra. Idziemy kontynuować. Budowa do dokończenia, tak. I tutaj będzie się mieścił mój magazyn. Mm. Gdzie są te? Dobra. To budujemy. Kuźwa mać. Denerwuje mnie to trochę. Właśnie dlatego. Kurde. Za szajs chiński. <clears throat> I tak. Ue, już mi niedługo powinni przysłać gift coda. Chyba jutro. A więc już będziemy grali sobie swobodnie w Minecrafta. Bez żadnych takich bojaźliwych rzeczy. Nie będziemy, nie będziecie mieli o, o mnie złego zdania yy, na temat moich gier. Tak, no i to by było na tyle z takich informacyjnych. Naprawdę miałem dzisiaj już nie nagrywać wcale, ale sobie pomyślałem, że nie wrzucałem ostatnio filmików i, i ostatnio, no. No, wrzuciłem chyba ostatni w piątek, czy tam kiedyś. To było dość dawno. Yy, przedwczoraj. Ale obiecałem chyba, chyba obiecałem, że w którymś filmiku, że będę co dwa dni wrzucał filmiki. Yy, I nie chciałem was zawieść. Co dwa dni, mówiłem, albo co dzień, nie wiem. Sorry, wiem, że dzisiaj strasznie przymulam, ale no niestety tak czasami bywa. Chwila. Dobra. <clears throat> Yy, tak. Po co ja tyle desek zrobiłem? Musiałem mieć jakiś powód. A na razie tego powodu nie widzę. Dobra. Yy, z czego by tu zrobić? Aha. Wiem. Z czego? Trzeba przetopić troszkę kamienia. A to zrobię tak. Pyk. Pyk. Ale coś mi się wydaje, że tyle tego nie starczy. Trzeba sięgnąć po skrzyneczki, po węgiel. I raz. Ojej. I tak. I tak. <clears throat> Jezu, sorry, ale naprawdę chory jestem. Tak, a co tutaj jest? Tu jest fabryka dyń i trochę zboża mi rośnie. Ze zbożem u mnie jest naprawdę cienko. Yy, tak, jest cienko. <clears throat> Nie wiem czemu, ale jakoś źle rozpocząłem wczoraj tą grę ze zbożem. Jakoś tak wyszło. Wrzucę ten filmik chyba dzisiaj, a dzisiaj jest bodajże. No, no szybciej. Siódmy. Dzisiaj siódmy. Czyli dzisiaj powinno to się pojawić. A już wiem po co. I tyle tego było. Dobra. Chyba tak się robiło. Chyba tyle mi starczy. Czy powinno mi tyle starczyć? A jak jest, to ja nie wiem. Trochę źle postawiłem. Chyba jeżeli coś, jeszcze jeden odcinek zrobię na nieoryginalnym Minecrafcie. Yy, po co? Po to właśnie, bo chciałem coś sprawdzić. Będę miał już oryginalnego, ale jeszcze nie ten. Nie będziemy na nim grali. Przez najbliższy odcinek. Za dwa odcinki już spokojnie zagramy. Dobra, zrobiłem mniej więcej schody. Wiem, jak to zrobię. Bo to tak trochę głupio będzie wyglądać z tego. Dobra.
Mm. Dobra, to położę jeszcze czysty kamień i chyba już nie będę was zanudzał tym, bo to już serio jest trochę nudne. O, dobra, starczy. Jak widać, mam już trochę jedzenia. Yy, stone. Tu jest dobrze. Znowu źle zrobiłem, znowu nie pomyślałem. Po co ja tak zrobiłem? Przypomnijcie mi. Wiem, tracę. Ale mam las przed domem, więc mi nie zależy. No podnieś to. Foch jakiś. Dobra. Ja się będę z wami żegnał w moim fajnym miejscu takim. Jednym. Cholera, jasna noc. Ja pierdziu. <clears throat> Dobra, ja idę spać.